No hejka.
Siema.
Wiecie co? Coś mi dzisiaj mówi, że będzie totalne k***a oro na Yasuo. Tylko że żeby dobrze grało mi się Yasuo, muszę mieć tą myszkę wyrobioną. Muszę mi się ręka przylepić do niej. I nie wiem, co z tym faktem zrobić. Może to przez to, że mam suche ręce. Może jakiś krem mam do, do rąk? To trochę zabrzmi dziwnie. Wiem, co mógłbym posmarować ręce, żeby mi się lepiej trzymał myszkę.
Ja, ja wiem co. Ten lubrykant, co z Japonii przywiozłeś.
Od du... Mam, nie, mam od Durex, od Durexa to mam, co się nadaje tego. To mogę tym wysmarować ręce.
Czemu ja to wiem?
Ej, to zadziała? Czy ja mogę takie produkty na streamie pokazać? Wiem, że chyba prezerwatyw nie można, no nie wiem. Czy jak wysmaruję się, jak się na to mówi od Durexa ten taki żel? No chyba mogę to...
To lubrykant.
Lubrykant, chyba mogę tym ręce sobie wysmarować, nie?
To, to, ale to...
No bo kremu nie mam, a bo mam suche dłonie.
Ten jak poszło?
Piszę w czat G P T.
Pre?
Mam suche dłonie, czy lubrykant zadziała, bo nie mam kremu?
Ja Bruce, ty się nie wstydzisz tego?
Czemu?
No jak czemu?
No k***a, myślę, użyłam sześćset I Q, żeby pomyśleć, jak nawilżyć dłonie. Wodą nie nawilżę.
Normalnie bez, bez wstydu on to mówi wszystko, nie? To jest tak fajne dla mnie.
Trochę unlucky, że dostałem tu stuna.
Pamiętam, miałem to. Kumpla pożyczyłem wersję. Na płytce miał akurat kupioną oryginalną oczywiście.
No k***a, na Leonie, wsi mi k***a, moje bananowe k***a, jaja jebane. <laughs> Przepraszam.
O kurwa, sorry.
Kurwa, na Riven je... Kupię na tą szmatę zonie. I nie wiem, sorry za tą agresję, widzowie, przepraszam, miałem dwie głupie wyjebki, mam w sobie negatywną energię i muszę przekleństw użyć, żeby rozładać mój testosteron. Biegają te jebane supporty w dzisiejszej mecie, e, e, biegają.
Dobra, zamknij mordę, kurwa, próbujesz być śmieszny czy żałosny, no bo wychodzi ci to drugie, no ja co ty gadasz w ogóle?
Dobra, to o chuj ci chodzi?
No bo gadasz jakieś totalne głupoty.
No se, no nie wiem, no se kup garniak i pogadajmy o k***a whisky i cygarach, no.
Ale no nie ma, ale człowieku może być śmieszny, ma nie tylko ja pierdolę, kurwa, dupa, kurwa, cycki.
Stary, ty też w jednej grze spamowałeś cały dzień F F, k***a, k***a gra i jakoś nic nie mówi.
No ale F F, ale i, i kliknęliśmy F F piętnaście, to jest free winek, no. I mówi, że supporty chodzą po mapie, no jak ty grałeś supportem, nie chodziłeś, dziwne. Może skilliszy Bruce.
Dziękuję. Za trzy sekundy. O kurwa. Niedobrze.
Spoko, że Kuriven ma range, k***a, nie wiem, pół świata.
Wytłumacz mi to, Brusik. Trzy osoby na mnie na bota przyszły, zabili mnie, no zdarza się. Ale że wy giniecie później w cztery osoby. Jak oni po prostu z dupy do zrobili od bota na topa.
No ja się stiltowałem, wiesz dlaczego? Bo Les...
Nie chcę wiedzieć.
No ja ci powiem, Lesin użył Heralda na tę dwójkę, którą mi wziął. Te dwójk, te dwójka miała dwieście H P i zużył na to Heralda i mi za siedemset golda.
Nie chcę wiedzieć.
I nie wiem, po co Lesin chciałby te złoto brać. No kur... nie miałem wcześniej Erki, co ta Leona znowu tu k***a robi? Szmata dzika jebana p***a. Wszędzie jest k***a ta Leona. Je graczy supporta. Je ich wszystkich k***a butem na czoło je. Zero k***a value na mapie, sto golda jak zabijesz, a k***a ci y, trzy sidy roz... Idź pan w chuj. Nie wiem, tepuję, mam Leonę na plecach. Nie wiem, o chuj chodzi z tą grą. Miałem trzy jeden, mam trzy sześć. Support jest broken. Leona sprawia, że nie mogę grać. Potężna k***a Leona. Trzyma mnie za szmaty. Za pysk jak psa, jak sukę. O, zejdę? Nie, k***a, Leona już bieg Sigma. Nie mam makra supporta, nie mogę grać Leoną. Jestem top lanerem, no co mi powiesz, graj topa, no. Nie zagram dobrze Leoną gry na jak ona, tak? Bo, no bo nie jestem support mainem.
Zmutowałem. Kurde, nic tak nie w support, nie? Który kosztuje dziesięć golda, jak go zabijesz i ci na kur... biega za tobą i ci wali stuna za stunem, nie? I jeszcze jak stwierdzisz, a je, napasz go, to się go zabić nie da. I zabijają ci cały team, jak próbujesz to zrobić. A jak ktoś ma zajebiste sto czterdzieści I Q i używa mózgu, gra supportem? tysiąc L P w Challengerze. Możesz być największą kaleką mechaniczną. tysiąc L P masz zagwarantowane. sto czterdzieści I Q support i to wszystko, nic więcej. Nie musisz nawet być mechanicznie dobry. No, na przykład Kaseko, on jest mechanicznie jakoś zajebisty, ale jest bystry, gra supportem i wie, jak grać tą rolą i wbija w chuj dużo L P. Kaseko jest dobry mechanicznie, no nie wiem, może na Lulu, no stary, chcesz mi powiedzieć, że typ, który całe życie gra Ile-, Irelio, Irelią Riven, umie grać z setką czempionów, będzie tak samo dobry mechanicznie jak typ, który gra Lulu całe, całe życie? Nie da się wpić. Leona na ciebie spojrzy i jesteś martwy. No co ja mam wam powiedzieć? Spojrzy na was Leona i jesteście martwi, dosłownie, no przyrzekam. Boję się tej Leony. Będę, ja się pu-, będę bał dzisiaj iść spać. Ja... A, spocona się. Szmato. Hmm, przepraszam. Gratki dla Wukonga, no. Sorry za to, że przeklinam na to, że ja zagrałem. No nie wiem, no ja...
Ale całkowicie dziwne jest to, że nie przepraszałem tej ściany.
No i patrzcie, mam Katiego w teamie, od razu jest winek. Zawsze tak jest.
No patrzcie, mam Bruce'a zawsze na nowy sezon, zawsze kończę po dwóch miesiącach.
Patrzcie, mam Remka w teamie, znowu negatywne win ratio.
A patrzcie, wczoraj grałem z Arquelem pięć grek, pięć grek wygrałem, bo potrafi zagrać siedem na topie.
Dobra, nie zesraj się.
A tu sfejkował jeszcze wejść na tego. Ale Bruce, jesteś kotem.
Aż no muszę się uśmiechnąć, nie? No nie będę udawał. Uśmiechnę się na tą akcję. Wyobrażę, a co jak ja zostanę O T P Yasuo?
Patrz. O, trochę ryzyk, ryski.
To nie jest Windwall do B M A. Ja po prostu tak kanceluję animację, patrz. Idę do typa, pyk i nie widać, że rzucamy tornado. Jak, jak rzucicie Windwalla i instant Q w przeciwnym kierunku, to chowacie animację i jest troszeczkę mniejszy czas reakcji, że ktoś zareaguje po prostu.
Szybko się jak możesz. Super.
Użyj E! O. Dostałem k***a z pas...
Przepraszam ją.
Pasywa Karthusa, jego R K z pizdy, no zajebał mi tysiąc czterysta H P.
Nie, o, trage tragedia, no. Katigami stawała gierkę.
Kati ma trzynaście pięć.
No ale zagra... No, no właśnie. Ej, jakaś zadymka jest. Ej, do, dobrze, dobrze raz. Tu, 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 tu. Nie ma flesza, nie ma flesza. No, dobrze, dobrze, Katigami teraz.
Unlucky tu byłem. Skąd k***a? A, Akshan ma shielda w ogóle jakiegoś?
Tak ma.
Zapomniałem o tym. Dawno nie grałem. Ile on daje nam leveli w Tori, ten Atakan?
Nie, że, że, że oni Atakana nie zrobili. No jak w teorii, to w praktyce se daje na ikonkę tysiąc trzysta expa daje, no. To co za pytania są? Kurczę blade. Jakbym kurwa dzieckiem grał, to skupmy się na gierce, a nie takich drobnostkach. Możesz to sprawdzić, powiedzieć, o i tysiąc trzysta expa to Root of Ages. Zajebiste jest, dawaj mi da. Uda się? No jak myślisz?
E?
Nie mogę do ciebie podejść, bo dostałbym Merkę Nautilusa.
No dobra, jest, it's fine. No ten trash mnie trochę zbejtował tu.
Ej, dawaj go. zero H P ma.
Pojebany jest ten Jace.
Problem jest taki, że jak my wejdziemy w nich, jest teamfight, to Karthus nas czyści samą pasywą. Ja jestem mega squishy.
Nie. No do, dobra, ty tak, ale dobra, cicho, cicho, cicho.
Dwie... No ja posiedzę sekundę w jego pasywie, dostanę erkę, jestem w teorii martwy.
Ja, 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 spokojnie, spokojnie, nie, nie, nie myśl o tym, jak, jak teamfight przebiegnie. Ja po prostu biorę Jace'a i rzucam Jace'em, wyjeb w to.
Czemu Jace'em?
Gdzie jest moja ekipa? Co jest grane k***a, w ogóle, ty? Wchodzą do ekipa jak do siebie. Co się stało, Bruce? Bo ty byłeś tam. Co, czemu w bazie wszyscy byli w czwórkę?
Dostaliśmy erkę Karthusa, wszyscy straciliśmy całe zdrowie. Poszliśmy się cofnąć, się wyleczyć.
Gratuluję mózgu, kurwa.
Powiem wam, tak ładnie pachnie w moim pokoju, że sobie tego widzowie nie wyobrażacie.
Jednostką silniejszą, ale biorąc pod uwagę to, jak anioł jest popularny, jak bardzo
Jakbyście weszli teraz do mojego pokoju, to jakbyście weszli do jakiejś dziewczyny zadbanej.
co chodzi, wcześniej
Wiecie,
Dostała wodę.
wytłumaczyłem, Behemoth
wiecie jaką bym chciał metę na Twitchu?
Nie wiem.
jeden kontra jeden z
Chciałbym metę Heroesów trzy. Tak jak weszła meta na szachy i wszyscy w szachy grali, chciałbym, żeby wszyscy w Heroesy grali. Może ja za, za, zapoczątkuję metę Heroesów trzy, bo ludzie lubią Heroesy trzy oglądać.
bardziej wszechstronny, że w mojej opinii jest zdecydowanie Behemota do gry P V P.
Potrzebuję tej kawy. Aśka, jak byś nazwała k***ę w drużynie, którą masz? Wyobraź sobie, że jest... Grasz Yumi. Nie? Z Erykiem na bocie. To dokładnie, nie chcesz grać, no.
Co on odje...
Kurczę, on używa jednego spela, ja trzy.
Siedział w krzaku, naprawdę. O kurwa, jego siedział w krzaku, jeb... Co? Chłop siedział parę minut w krzaku i czekał, aż przyjdę.
Dobra, chuj, tepuję. Pierwszy już T P K. Action za mną. Action na niewidzę od dołu.
Trzeba jakieś wardy, deep wardy zrobić setupy, ja plus Y plus ty i będzie ok. Jinx dorzuci jakąś rakietkę.
Lepiej się do mnie, my defensywę gramy.
Nie musimy grać defensywy.
My pierwszą akcję kryjemy tego, na atakanie.
Ja mam dobre itemki nawet.
Pozytywna energia, ale jak mam być pozytywny, k***a? Człowieku, ja staram się być pozytywna, podchodzi do mnie zło... nie wiem, zabójca mi z***a. Dobrze mam on gada, k***a. Konto na dowód osobisty i, i bany, nie? To się ludzie nauczą. Czekaj, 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 bo jest, bo jest atakan, atakan jest. Nie, no.
Mam! Action! Akcja dwójkowa, wykonanie Waj Bruce'a. Bruce ratował sytuację.
Ja zobaczyłem, że Waj weszła w pięciu czterech, to sfolowałem już ją. Bo jakby ona padła, byśmy to stracili.
Tak, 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 dobrze, można weszło. Nie, nie, tak, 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 tak. Ej, ale, ale patrz, patrz! No pomóżcie mi z tym. Halo, no ty masz fuja tak speeda.
A, sorry, zapomniałem o tych kwiatkach.
Co ty robisz? Ty! No ale masz mikrofon?
No mam.
Kurwa robisz?
Wpier... byśmy byli martwi. No w czterech do nas szli.
Jak w czterech? Ej, to jest tylko, tylko action i kurwa...
No w cz... Zamykali nas, zamykali nas, Remek.
Dobra! Gigatrolem! Idę do nich, idę do nich. No, drużyna gra chujowo, drużyna gra zachowawczo. trzydzieści sekund do obu obiektywów, oni, oni się napierdają w lesie. No i właśnie, kurwa. Ładnie. Się zmieni? Inhib i back.
Paluchy mi się pogubiły.
Mózg ci się pogubił, no wchodzisz w Jinx, jak obok jest te, Ashka, jak obok jest tam kęcz.
Ta, ale po, popalili trochę na mnie, it's, it's fine, tak szczerze.
Chujowa ta R K, ale może być.
Kurwać!
Fest. Chciałem się pomóc na siłę.
No, je, wiesz co, kurde, ja mogłem zerkować tych dwóch typów, nie wiem czemu nie zerkowałem, widziałem, że lecisz. Sorki, Remek. E, no i, no zjadłem.
Ja, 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 bo po pierwsze chujowego flasha dałem, chujowe E dałem, a po drugie, no kurwa nie wiem czemu ja się próbuję na siłę pomóc.
To znaczy, no ja mogłem, ja mogłem użyć R-ki, bo moja R-ka redukuje, no armor, nie?
No tak obróciliśmy ten... Tu, tutaj dobrze zer zerkowałeś te Waj. Wydaje mi się, że Waj chciałeś podać gierkę, a to się tak dobrze stało, kurwa, szczerze. Ale to nie, ogólnie nie, nie jesteś zbyt bystry, powiem ci, no to trochę więcej uwagi na grze.
Dobra, latarnia twojego intelektu nie świeci zbyt jasno, Mora.
Ej, ale...
Wladimir ma lethal tempo, myślisz, że to jest celowy zabieg? Czy... No bo...
No tam będzie pomiędzy Q, E, K, autoataki dawał. No nie no, runy są złe, runy ma złe po prostu. Na Pantona może ciężko, zobacz, jak on zagra.
Chuj i tak pewnie dostanę siedem ganków, bo dżungler zobaczy, że ma złe runy i wsio po pariatku.
To się nie da zgankować, no zagraj tak jak ludzie, którzy grają w proplayu albo są lepsi, no. Nie daj się zabijać cały czas.
Że to jak jesteś lepszy i omijasz ganki i chłop ma, wastuje na ciebie czas, no to chyba zajebiście dla reszty drużyny, nie? Jeżeli gramy na plus minus cały czas climbujemy, gramy z lepszymi graczami. Poza tym gramy na dobrych graczy tutaj i gramy z dobrymi ludkami. Nie zauważyłeś, jak te gry wyglądają, ale oni potrafią, ogarniają wszyscy. Bo mamy M M R-y dobre i sobie po prostu gramy na nowym sezonie. No Bruce klasyczny top laner. Znowu zgankowali mnie, no człowieku, przecież to właśnie zajebiście dla ciebie. Talon troluje, co robi Talon?
Mm, sadek.
No flash, no flash, nie ma flasha. Jak go kurwa zabił?
Aj, za- zaszli mnie.
Wierzę w niego, żeby palił plamę. Go, go, go. O, nie ma plamy, ty. Raka nie ogarniam fest.
Ja p- no. No ale jak on k- no nie wiem, fl- bez sensu. To było tak unlucky, że już wyfleszowałem i miał Pantheon range'a. W ogóle jakim cudem ten Pantheon zdążył? Jakim ten Pantheon na mnie wskoczył? Mam buty, on nie ma ulepszonych. Ile on ma movement speeda? trzysta siedemdziesiąt, ja mam trzysta dziewięćdziesiąt i chłop zdążył do mnie dobiec. Ja wiadomo, biegłem troszeczkę pod kątem, ale no still. Czemu Rakan wjechał, jak już byłem martwy? Nie wiem, no Rakan wbija zerką z flashem, jak jestem dead.
No, Rakan jest roz... to jest jakiś filet chyba z kurczaka, nie wiem, co mam powiedzieć.
Powiedział, że nie ugrasz, no i co, czekasz, zdechnę i później się wie? No jaki to ma sens? Nawet, jak, nawet jakbym nie ugrał, nie dał rady. Nie ma to totalnie sensu. Zostaw mi rada, ja, ja, ja wezmę redzika.
Dobra, biegnę.
Dobra, weź, no jak potrzebujesz, no ale ja mam większy value z tego. Nie wiem, co się stało.
On ma E cały czas. Atakana, Atakana weźmy.
No kurwa mać, no. Ja typ kurwa Lichbane'a ma po movement speed. Trzymajcie mnie.
Co my robimy? Co my robimy? Co my robimy? Jakie noby! Zejdź normalnie, nie przez ich las. Bo cię mogą złapać. Uciekaj jak na dłużej.
No dobra. Ja im tylko znak zapytania wyślę na czacie. Nie wiem, no chłopy oddali Atakana.
Nie, to ty zginąłeś za darmo. Jakby mówię, jakby chcieli, to by jeszcze to zawalczyli o to. No pa, te, te dwójki biorą, nie?
Kurwa. Exhausta miałem na sobie. No, Exhausta dostałem, nie? Wyszło, wyszło chyba ok. Też, no, jest ok.
Okej, wyszło, jak zabijam Panteona i Drake'a oddajemy. Jak wyszło okej niby tutaj w tej sytuacji. Czekajcie, falę prze, przepyszuję. I weźmy za darmo, co? Kurwa, ładnie. Czemu Death's Dance drugi?
No bo mają tego agresywnego Panteona i Viego. Pomyślałem, że jak będę padał w dwie sekundy w teamfighcie, to na, na nic mi się ta Infinity zda, wiesz? Mam Shieldbowa, botka, no jestem trochę tanki w tym. Jak wy przegrywacie cztery na trzy? No miałem dwóch na sobie.
No nikt nie przegrywa, no ja no mamy botlane ulepiony z p***, no. Nie wiem, jak chłopy umierają od Wladimira i...
Jeszcze jedna deska, widzowie, i, i się zeskaluje.
Power Spike, dwadzieścia Yasuo, kurwa, ty.
<laughs> No.
To jest ten, ka ka kanon Yasuo, człowieku.
dziesięć desek i roz... Nie no, ale złota mam dużo w miarę. Ten Pantheon jest dla mnie troszeczkę problematyczny w teamfightach.
A ten Wiktor jakiś broken się wydaje.
Ale jest silny, musimy jakby go zaatakować.
Chyba trzeba tego Wiktora banować. On się w ogóle na topa nadaje na przykład, czy nie?
Nie wiem, no ale po prostu to, to było free, no to, było, to był nasz błąd, no. Zabiliśmy Vlada i chcemy jeszcze bardziej grać agro bez cooldownów.
No Rakan wszedł, to sfolowałem go w sumie, no. Ja nie sforsowałem tego.
No ale Wladimir był martwy, no po prostu zwastowała sierkę.
Dobra, G G. Ładna gierka, Remek. I trzymajcie się, nara.